Zapraszamy teraz serdecznie księdza Jacka Uliasza.
Nie chciałbym tyle sięgnąć do życiorysu świętego Józefa Bilczewskiego, co do jego spuścizny. Bowiem Instytut Teologiczny, który naznaczony został imieniem świętego arcybiskupa archidiecezji lwowskiej i ma też za zadanie interesować się teologią, <clears throat> czyli tym, co święty arcybiskup napisał. Stąd zaproponuję <clears throat> taki temat: eklezjologia świętego arcybiskupa Józefa Bilczewskiego w nauczaniu do duchowieństwa archidiecezji lwowskiej. Postać świętego arcybiskupa Lwowa, tak dobrze rozpoznawana nie tylko w jego czasach, ale również obecnie, ukazuje <clears throat> się wyraźnie, co nie powinno być zaskoczeniem, poprzez jego pisma pasterskie. Wśród pism arcybiskupa Józefa Bilczewskiego są takie, które skierowane są do duchowieństwa i wiernych równocześnie, jednakże jego eklezjologia jawi się w sposób jasny i przejrzysty, szczególnie w nauczaniu do duchowieństwa. List pasterskie 45, w tym 6 bezpośrednio do duchowieństwa, odezwy 41, w tym 15 do duchowieństwa wprost oraz kazania i mowy okolicznościowe 28. Już na początku niniejszego tekstu warto zauważyć, iż nauczanie pasterskie arcybiskupa posiada swój charakterystyczny wymiar biblijny czy nawet ewangeliczny. Chodzi o to, że on nie wypowiada jakiejś tezy, a potem znajduje w Piśmie Świętym fragment na potwierdzenie tej tezy, tylko wręcz z tekstu Pisma Świętego wynika to, co on chce przekazać, czyli jest biblistą. Nawet tylko wstępna analiza tekstów pozwala stwierdzić, że święty arcybiskup nie wprowadza jedynie jakichś wątków ewangelicznych, lecz cały klimat pasterskich pism jest wręcz taki. Jak można zauważyć, nauczanie arcybiskupa pełne jest biblijnych odniesień, szczególnie do osieroconej owczarni, winnej latorośli, czy nieprzyjaciela zakradającego się do owczarni. To chodzi właśnie o te obrazy eklezjologiczne. Zresztą sam tak rozumie swoją posługę, przywołując słowa Pana Jezusa, który przekazuje władzę apostołom z Mateusza 28, 18-19. Arcybiskup, cytuję, mówi: posyłając mnie do was, będzie też ze mną po wszystkie dni mego pasterzowania. I w eklezjologii jest, tak przynajmniej udało mi się to zauważyć, 6 tematów. Pokrótce każdy. Pierwszy. Konstytucja Kościoła. Pośród pism przede wszystkim należy wspomnieć o liście pasterskim skierowanym do duchowieństwa i wiernych pod tytułem O Kościele Chrystusowym, 1907 rok, który jest wręcz traktatem teologicznym. Nawiązuje do wyznania wiary przez motto: wierzę w jeden święty, katolicki, apostolski Kościół, gdzie powszechność Kościoła wyrażona jest przez oryginalne słowo katolicki. List ten ma charakter apologetyczny i ukazuje żarliwość świętego w obronie Kościoła.
Bardzo wiele wątków z tego traktatu teologicznego można zauważyć w deklaracji Dominus Iesus, która już zupełnie później została wydana w naszych czasach, no, w XX wieku, szczególnie do punktu 16 i 17 tej deklaracji. Zaznacza arcybiskup, że choć w świecie są różne instytucje i stowarzyszenia, to określają one to, co jest skończone tu na ziemi. Ponieważ jednak istnienie i zadania człowieka nie kończą się na tym świecie, potrzebne jest, cytuję, wielkie towarzystwo asekuracyjne na szczęśliwą śmierć i na szczęśliwą wieczność. Mam na myśli Kościół Chrystusowy, koniec cytatu. Opisuje odejścia i odszczepieństwa od Kościoła w historii i jako przykład podaje tworzący się wtedy Kościół polsko-katolicki. Te zagrożenia razem wzięte skłoniły go do napisania orędzia o Kościele, cytuję, ponieważ cała religia Chrystusowa streszcza się w Kościele i przez Kościół, dlatego trzeba poznać dobrze tenże Kościół. Mówi o relacji Kościoła do Pisma Świętego i tradycji, co jest w teologii dogmatycznej, w teologii fundamentalnej bardzo ważną relacją. Broni Urzędu Apostolskiego, przedstawia Pismo Święte nie jako element koniecznie konstytuujący Kościół, ponieważ Pismo Święte nie miało stać się jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, jak to chcieliby czynić protestanci. Co istotne, właśnie w Piśmie Świętym znajduje się argument za urzędem i władzą w Kościele. Konstytutywną dla Kościoła jest władza apostolska, a w niej zawarta i wyróżniona władza świętego Piotra. Zauważa to w ten sposób, mówiąc o Piotrze i apostołach. I prawowici ich następcy są nieomylnymi nauczycielami, stróżami i sędziami wiary. Wyraźnie zaznacza, że wtedy, kiedy w Kościele, cytuję, Słowo Boże już lata całe było głoszone, ofiara mszy świętej odprawiana, sakramenta szafowane, przybyło Kościołowi jeszcze Pismo Święte Nowego Zakonu. Wniosek bardzo ciekawy. Kościół już istniał, zbawiając ludzi bez Pisma Świętego, natomiast istniał z żywym urzędem nauczycielskim. Cytat. Kościół mógł istnieć bez Pisma Świętego do końca świata. Dlatego też Pismo Święte nie miało zastąpić żywego urzędu nauczycielskiego, ale w tegoż ręku być tylko środkiem ułatwiającym mu ustne nauczanie. Nie zawiera też Pismo Święte całej nauki Chrystusowej, koniec cytatu. I podaje dwa przykłady. Pierwszy z trzeciego listu świętego Jana Apostoła, gdzie święty Jan pisze do Gajusa, że nie będzie używał atramentu i pióra, ale mu ustnie wyjaśni to, co chce powiedzieć. A drugi fragment z Dziejów Apostolskich, <clears throat> lepiej znany, gdzie urzędnik etiopski potrzebuje objaśnienia ustnego od Filipa, aby zrozumieć tekst z księgi Izajasza. Kościół jest więc ustanowiony przez Chrystusa na fundamencie apostołów z trójstopniowym duchowieństwem, czyli hierarchią. Kościół widzialny jest istotną formą Królestwa Bożego na ziemi. To jest Temat o konstytucji Kościoła. Drugi, eklezjologia traktatu zakorzeniona w chrystologii, czyli związek między eklezjologią a chrystologią i krótko punkty. Pierwszy. Chrystus jest głową niewidzialną Kościoła, Duch Święty jego duszą. Kościół i Chrystus są teraz i do końca świata jedno. Głównym kamieniem węgielnym jest Jezus. Porównując Kościół do ciała, ukazuje Chrystusa jako jego głowę. I piąte, Jezus jest warunkiem nadprzyrodzonego życia w Kościele. Szóste, Jezus jest głową, a wszystkie urzędy służą do budowania ciała Chrystusowego. I siódme, Kościół jest ożywiony Duchem Świętym. Trzeci temat, czas biegnie. Trzeci temat to znamiona Kościoła i podaje argumenty, jak przystaje na apologetę, za katolickością, apostolskością, powszechnością i świętością. Za apostolskością argument z końca II wieku, kiedy to pisarz Kajus w odezwie przeciw heretykowi Proklosowi stwierdza, że trzeba iść do Piotra, to znaczy do niego się odwołać. Drugi argument pochodzi z Soboru Chalcedońskiego, gdzie zebrani biskupi stwierdzili ciągłość między świętym Piotrem a każdym z kolejnych biskupów Rzymu. I wreszcie za jednością. Jedna jest wiara, jeden Pan, jeden chrzest i nie przysługuje to znamię jedności ani prawosławnym, ani protestantom. Trzecie, Kościół Chrystusa musi być święty i tylko Kościół rzymski jest święty. Czwarte, Kościół Chrystusa musi być katolicki, czyli powszechny i tylko Kościół rzymski jest taki. Czwarte, będzie sześć, jeszcze trzy pokrótce, myślę, że zdążę. Dobrze. Problematyka grzechu oraz przynależności do Kościoła wobec zbawienia. Arcybiskup jasno stwierdza, że nie ma zbawienia poza Kościołem katolickim. Równocześnie potwierdza, że o nikim indywidualnie Kościół nie wypowiadał się, że nie będzie zbawiony. Dlatego w rozważaniu arcybiskupa jest nawiązanie do grzechu ciężkiego, który oddziela od Boga. Jest zasadniczą przeszkodą wobec zbawienia. Tym samym interesuje go bardziej sprawa relacji grzechu do zbawienia niż samej kościelnej przynależności. Piąty punkt. Eklezjologia w diecezji. I tu jest krótko trzy punkty, a mianowicie relacja wzajemna kapłani, biskup, biskup, kapłani, gdzie zwraca się często do księży, kochanym braciom kapłanom, drogiemu ludowi mojemu. Teraz my wszyscy jesteśmy tu przed oczyma Twymi. Mówi bardzo czule, bardzo, byśmy powiedzieli, bratersko do kapłanów. W relacji do ludu mówi o gorliwości pasterskiej, a jeśli chodzi o relację Kościoła do polityki, apeluje do duchowieństwa, aby wpływało na włościan, aby i oni realizowali drogę sprawiedliwości w dążeniu do swych celów otrzymania dziennej zapłaty oraz na pracodawców, aby robili słuszne ustępstwa i zjednywali sobie tym serce ludu. Staje w obronie biednych i uciśnionych, ale z pewnością nie można go nazwać socjalistą. Bardzo ciekawy jest cytat, kiedy święty arcybiskup mówi o siewie, że siew da możliwość, że wzejdzie, że rozrośnie się wielkie drzewo, cytuję, pod którego cieniem wszyscy przyjdą spocząć ochotnie, nawet socjaliści. I ostatni temat to jest Kościół a wojna. Wiele tekstów lwowskiego pasterza związanych jest z nieszczęściem wojny. Charakterystyczna jest jego metoda aplikacji spraw tu i teraz. Przykładowo pisze: winnica ogniem spalona, rozkopana, kościół twój święty splugawiony, Jeruzalem obrócone w budkę na chowanie jabłek, ziemia krwią zlana niby wodą, trupy sług twoich niepogrzebane, porzucone na strawę ptakom powietrznym i zwierzętom ziemi. Nawiązanie do psalmów, do lamentacji. Wszak i nasza winnica, archidiecezja ukochana, ogniem spalona, rowami przekopana jak nigdy. Z niektórych świątyń zostały tylko gruzy, z wielu wygnana najświętsza ofiara, pola nasze, lasy nasze zasłane zwłokami ludzkimi, lud nad miarą napawany łzami. Podsumowanie. Święty Józef Bilczewski jako dobry pasterz, jak go nazywano, w swoich tekstach, które mają charakter duszpasterski, troszczy się przede wszystkim o zbawienie dusz. Zresztą bardzo ciekawa rzecz, skoro one były takimi traktatami teologicznymi, pytanie, nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć, jak były czytane w parafiach. Czy wszystkie od razu, czy po części, poprzez kolejne niedziele. Wyraźna duszpasterskość, swoista eklezjologia diecezji. Zainteresowanie powinno wzbudzić rozważanie przynależności do Kościoła, jednak podane nie w kategoriach formalnych, ale w relacji do grzechu, który oddala od Chrystusa i od Kościoła. Dziękuję.